Cześć, witam Was bardzo serdecznie 10 października 2023 roku i zaczynamy naszą codzienną szybką analizę kryptowalut. Dzisiaj będzie kilka kryptowalut, zajrzymy sobie do złota, do indeksów. No i ciekawie wygląda dzisiaj kurs dolara do złotówki, więc tam również sobie dzisiaj zajrzymy. A na samym końcu standardowo nasz portfel 500+, jako że dzisiaj jest 10, a to już jest 13 tygodni tego projektu, więc zerkniemy sobie, jak wygląda aktualnie sytuacja między Bitcoinem a Ethereum po 13 tygodniach rywalizacji. To jest fajny eksperyment, fajnie nam będzie pokazywał, jak tutaj zachowuje się Bitcoin, jak zachowuje się Ethereum w dłuższym okresie, więc ten projekt na pewno będziemy długoterminowo tutaj trzymać. Kolejne tylko takie ogłoszenie. Wczoraj informowałem Was o wolnych slotach dla naszego Discorda. No i muszę Wam powiedzieć, że aktualnie zostały już tylko 4 miejsca, więc bardzo szybko się to rozeszło. No i z Waszych maili do mnie wiem, że naprawdę sporo osób tutaj dosyć fajnych chce dołączyć do naszej ekipy z tego względu, że siedzą już dosyć długo, a szukają miejsca, gdzie mogą wymieniać się swoimi opiniami i tutaj spierać się na różnych terytoriach. My tutaj akurat nikogo akurat nie banujemy, mamy wolność słowa, każdy może wypowiadać to, co uważa, jeżeli oczywiście nie łamie naszego regulaminu, ale jak na razie super się atmosfera tworzy na Discordzie i fajnie, że również nowe osoby chcą do nas dołączyć, ale tak jak mówiłem wczoraj, liczba miejsc jest ograniczona, nie chcemy po prostu, aby było zbyt dużo osób. Aktualnie teraz jest fajnie i chciałbym, żeby tak zostało. Więc zaczynamy sobie oczywiście od Bitcoina. Narzućmy sobie nasze linie. No i widzimy, że mieliśmy fajny tutaj ruch w dniu dzisiejszym, testujący tą strefę, tylko że od dołu na 27 700. No i zaczynamy tutaj spadać. No i aktualnie ja nie mam żadnej pozycji na Bitcoinie. Ja już pisałem ostatnio na Discordzie, że czekam tutaj na zjazd między 26 700 a 27 tysięcy. No i widać, że buduje nam się taki ruch pomału, tylko trzeba uważać, dlatego ja nie wchodzę pochopnie. Nawet jeżeli tutaj liczę na zjazd w dół, no to nie wbijam na ślepo w shorta. Widać chociażby tu tą świecę, która o godzinie 16 była, która prawdopodobnie, jeżeli ktoś tutaj odpalał w tym miejscu w okolicach 27 400 shorta, bo liczył też na spadki, no to taka pozycja albo wybiła mu stop lossa, albo nawet zamknęła portfel, więc takie szybkie ruchy, myślę, że to może być tutaj dosyć częste, dlatego czasem lepiej naprawdę poczekać i cierpliwie tutaj ustawiać się w danym miejscu. Pamiętajcie, jest coś takiego jak alarmy, chociażby tutaj alerty na TradingView można sobie poustawiać, więc w przypadku mocniejszego spadku czy wzrostu dostajemy powiadomienie i to bardzo nam tutaj pomaga w zakładaniu pozycji, więc powtarzam to już kolejny raz, cierpliwość jest tutaj naprawdę kluczem do osiągnięcia sukcesu. Wchodzenie byle wejść i byle była jakaś pozycja otwarta, szkoda naszych nerwów. Pamiętajcie o tym, to jest dosyć stresujące. Czasem lepiej odpuścić nawet na kilka dni i sobie cierpliwie poczekać. Jako że Bitcoina mamy już ogarniętego, lecimy sobie tutaj przez nasze zakładki. Zaczniemy od CoinMarketCap. Największe spadki DADX aktualnie 7,91%, a największe wzrosty na Tezosie 5,39%. Wskaźnik strachu i chciwości dokładnie na poziomie 50 na neutralnym, tak jak wczoraj. No a tutaj wskaźnik Altcoin Season Index na poziomie 41. My lecimy sobie teraz zobaczyć Maximusa. Oczywiście po stronie zakupowej mamy dużo więcej zleceń, skoro mamy tutaj troszkę spadków, a po stronie sprzedażowej mamy dużo mniej. No i największy uskok właśnie na 28 tysięcy, czyli bardzo podobny wykres do wczorajszego. Na wskaźnikach ProCharts nic tutaj zbytnio się nie dzieje, więc tutaj wszystko jest w granicach normy, więc my wracamy sobie zobaczyć Ethereum, które dosyć mocno oberwało. No i tak jak mówiłem, schodzimy coraz niżej. W punkcie tutaj najniższym ostatnio byliśmy na 1546 dolarów, ale czuję w kościach, że po prostu wybijemy to tutaj w najbliższych dniach jeszcze głębszy dołek. No i tak jak mówiłem, 1440 jest to poziom osiągalny, ale warto pamiętać o poziomie 1500 dolarów. Nie jest to żaden poziom techniczny, ale jest to bardzo tutaj poziom psychologiczny. No i tutaj na pewno będzie się tutaj ustawiało sporo osób, które nie posługuje się chociażby analizą techniczną, tylko ze względu na okrągły poziom. Więc cena może faktycznie nam tutaj reagować, ale pamiętajcie, że jeżeli Bitcoin będzie chciał zaliczyć głębsze zejście niż 26 700, no to może nam tutaj rozjechać ten poziom bardzo szybko. Nieważne, ile tutaj będzie zleceń, jak tutaj dosyć mocno dostaniemy oberwanie, to nawet 1440 spokojnie jest do zaliczenia, więc warto być tutaj przygotowanym na wiele ewentualności. Lecimy teraz sobie zobaczyć AVAXa. AVAX po tym ostatnim tutaj wzroście zaliczył bardzo fajny spadek, zaliczając dokładnie wsparcie na 9 dolarów i 33 centy. Z tego poziomu wzbił się na 9,85. No i tutaj wszystko wskazuje na to, że będzie chciał dalej spadać i ostatecznie przebijać to wsparcie, które mamy. No i myślę, że tutaj będzie również próba wybicia tych dołków z 25 września, ale na to musimy jeszcze chwilkę poczekać. Lecimy dalej. Kolejny jest XRP, który tutaj dostał dosyć mocne oberwanie. Od 4 października dosyć mocno spadał. Zaliczył tutaj wsparcie na 48,7 centa, gdzie wielokrotnie tutaj cena nam reagowała. No i teraz również dostaliśmy najpierw zjazd, odbicie, no i dalej próbuje teraz się obsuwać jeszcze w dół. Bardzo przypomina ten wykres aktualnie Ethereum, więc tutaj wszystko wskazuje na to, że będziemy próbowali wybijać ten dołek, który tutaj był aktualnie 11 września. Z kryptowalut to będzie tyle. Lecimy teraz zobaczyć sobie złoto. Złoto, które ja akurat zamykałem. Zamykałem moje trzy longi, które były dosyć długo na minusie, dosyć sporym, ale po przebiciu tutaj nad ranem poziomu 1860 napisałem zarówno na Twitterze, jak i na Discordzie, że zamykam longi na złocie.
Nie dosyć, że dwa były na dosyć fajnym plusie, trzeci był praktycznie na zero. No to obawiam się, że możemy dostać tu jeszcze jedną próbę zejścia na 1820, więc nie chciałbym tutaj trzymać dodatkowych zleceń. No i sobie cierpliwie poczekam albo na 1820 i spróbuję odpalić tutaj longa, albo w okolicy 1900 dolarów i spróbuję tutaj akurat puścić shorta. Pamiętajcie, nic co mówię nie jest poradą, a jeżeli chcecie popróbować swoich sił w grze na dźwigni, no to zapraszam na giełdę BingX, gdzie możecie za coiny testowe sobie próbować grać na sucho, a później dopiero za realne pieniądze. Więc złoto wygląda tutaj aktualnie dosyć średnio. Niech się konkretnie określi, ale wydaje mi się, że będziemy próbować tutaj domknąć tą lukę, która nam się po weekendzie otworzyła. Aktualnie jesteśmy w tej strefie między 1848 a 1862. No i tutaj może nam się zrobić chwilowa konsolidacja nawet do czwartku, więc tutaj trzeba być bardziej cierpliwym, ale myślę, że już niedługo dostaniemy jakiś mocniejszy sygnał. Teraz lecimy zobaczyć indeksy, które właśnie zostawiłem na dzisiaj. No i indeksy troszkę nam odbiły do góry, co bardzo mi tutaj skomplikowało moją pozycję, gdzie otwierałem tutaj w tym dołku, gdzie cena zaczęła reagować na tą żółtą linię tendencji wzrostowej. Odpaliłem shorta, jednak w dniu dzisiejszym mocno tutaj indeksy idą do góry. Ja będę chciał czekać jeszcze chwilę, z tego względu, że za chwilę na innych indeksach Wam pokażę, że tam będzie fajna opcja do odbicia i liczę, że S&P również pociągnie to za sobą. Więc tutaj sytuacja jest aktualnie jeszcze otwarta, ale na indeksie Dow Jones widać, że tutaj pomału wyrównuje nam się górka z 29 września. Jeżeli ją przebijemy, to myślę, że 34 287 dolarów będzie najlepszym miejscem do jakiegokolwiek shortowania pozycji na Dow Jones. Teraz DAX. DAX również tutaj otworzył nam się wczoraj dosyć sporą luką, ale on tutaj właśnie spotyka się z dwoma liniami. Pierwsza linia FIBO na 15 440 euro, druga linia oporu 70, Tak, 15 470 euro. Więc tu mamy dosyć krótki ten zasięg między dwoma liniami. Buduje nam się taka strefa. No i widać, że już tutaj cena zaczyna nam reagować, dlatego jeszcze powstrzymuję się przed zamknięciem na stracie właśnie S&P. Jak dobrze się ułoży, dostaniemy odbicie, S&P spróbuje wrócić, to wtedy będę chyba zamykał to na 0 i zobaczymy, jak dalej sytuacja się rozwinie. WIG20 dzisiaj odbija, jednak to jest tylko korekta delikatna z impulsu spadkowego i tu do momentu, kiedy nie wybijemy 1990 zł, czyli tego szczytu, który tworzy nam tutaj swoistą, fajną tutaj strefę. Widać to chociażby po tym szczycie z 15 września, po tych dołkach z 24 sierpnia, po tym dołku chociażby z 6 lipca. Więc jeżeli nam nie przebije tutaj tego poziomu, to dalej tutaj jest tendencja spadkowa i tutaj nic się aktualnie nie zmienia. No i Nasdaq, który również liczę na zawrócenie, bo on tutaj za chwilkę dosłownie będzie miał 15 281 dolarów i tutaj wielokrotnie też cena nam się zatrzymywała. Czy to jest miejsce dobre na shorta? Ciężko stwierdzić, ponieważ tu mamy dosyć mocne te wzrosty, więc ja aktualnie tylko chwilowo będę się przyglądał. Co ciekawe, jeżeli tutaj cena dobija, no to za pierwszym razem od razu nie strzela, tylko nawet dwu albo trzykrotnie testuje ten poziom, więc ja zobaczę, jak tutaj sytuacja nam się dalej rozwinie. No i na koniec dolar do złotówki, gdzie cena, może zróbmy sobie to na interwale dziennym. Ja mówiłem tutaj już kilkukrotnie, pierwszy ten zjazd, no i później mówiłem wzrosty z tego poziomu, korekta tutaj do tej żółtej strefy, gdzie teraz jesteśmy. No i później odbicie z tej strefy i atak już tutaj nawet na 4,71. No i aktualnie fajnie wbiliśmy do tej strefy. No i ja już będę teraz odpalał mojego longa. Ewentualnie gdyby cena spadła do okolic 4,20, to tutaj w tym miejscu będę chciał dokładać do pozycji, bo chcę, żeby to była pozycja bardziej długoterminowa, ale na tą chwilę nie zakładam aż tak mocnego spadku. Czekam na to, co się wydarzy aktualnie w tej żółtej strefie, no i zobaczymy, co będzie dalej. No i portfel 500+, nasz eksperyment, już 13 tygodni odkładamy.
No i co ciekawe, 153 dolary jesteśmy już na plus. Ale ten eksperyment głównie ma nam pokazać, co da nam lepszą stopę zwrotu. No i po 13 tygodniach widzimy, że Bitcoin dał nam prawie 20% zysku, a Ethereum nawet nie 1%. Więc jak widzimy, Bitcoin cały czas króluje i to on tutaj daje na razie najlepszą stopę zwrotu. Chociaż Ethereum lubi mieć przebłyski, to widać, że długoterminowo bardziej opłaca się inwestowanie w Bitcoina. To wszystko na dzisiaj. Dzięki serdecznie za uwagę. Jutro słyszymy się trochę później, trochę o późniejszej porze, ale oczywiście będzie nagranie z codziennej analizy. No i pamiętajcie, jeżeli chcecie jakieś coiny w przyszły poniedziałek do analizy, no to piszcie w komentarzach. Zachęcam Was do tego. Dziękuję Wam oczywiście za wszystkie lajki i za suby. No i słyszymy się jutro. Hej.